Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym Wam przedstawić najnowszą płytę Erosa z JWP pod tytułem Eroizm. Jest to już druga solowa płyta tego artysty, która miała swoją premierę wczoraj, czyli 12 listopada. <clears throat> Płyta doszła na czas, oczywiście według <clears throat> tak jak miało być. I za <clears throat> tą płytę zamówiłem w firmie Def Jam Records. Jest to wersja preorderowa. <clears throat> I zobaczmy, co składa się na tą wersję preorderową. Na wersję preorderową sama składa się płyta zapakowana w specjalne takie opakowanie strunowe, gazetka od Def Jam Records i naklejka Eroizm 25 cm. I przejdźmy sobie po kolei, co zawiera ta wersja preorderowa. Ma parę smaczków, które po kolei sobie będziemy odsłaniać i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Pierwszą rzeczą jest naklejka Eroizm 25 cm winylowa. Fajnie się prezentuje. Następnie mamy gazetkę od Def Jamu. <clears throat> I dwie wlepki Def Jamu, ciemną i jasną. A w gazetce oczywiście artykuły związane z premierą płyty Eroizm i różne takie smaczki związane z całą wytwórnią Def Jamu. Polecam przeczytać. I przejdźmy do samej płyty. Płyta została w wersji preorderowej zapakowana w specjalne takie strunowe opakowanie, <clears throat> które prezentuje się tak. Tutaj mamy też tracklistę. Taki woreczek to jest strunowy. Tutaj otwieramy go. A w środku mamy, o, niespodziankę jeszcze, samą płytę i niespodziankę, <clears throat> czyli ziarnko prawdy. Jest to specjalna <clears throat> odmiana roślinki, oczywiście wiadomo jakiej.
I jest ona tutaj. Jest to specjalna odmiana California Orange Skunk Chocolate, która prezentuje się tak, dodawana do preorderu. A sama płyta prezentuje się tak. Otwórzmy sobie. Za projekt okładki i całą szatę graficzną odpowiada Cruze. Bardzo fajnie to się prezentuje. <clears throat> I tak, na tracklistę składa się 20 utworów, 17 jest w każdej płycie i tutaj mamy 3 bonusowe jako w preorderze. I tak, na bonusowe tracki składa się Beat Stary jak świat, Uwierz w siebie i jeszcze, no nie wiem, nie mogę dobrze rozczytać, strasznie mało tu <clears throat> te, ale jeszcze wam to później powiem. I gościnnie na płycie Eros zaprosił paru fajnych gości, czyli Shelleriniego, Głowę, kogo tu jeszcze mamy, Don Guralesko, kogo tu jeszcze mamy, Mioda, Głowę i oczywiście chłopaków z JWP. Płyta została wydana w skrzecznym digipacku, czyli rozkładana płyta na dwie części. Tu oczywiście kolejne <clears throat> wlepki Def Jamu. I tutaj po kolei płyta prezentuje się tak. Jest wydana w takim niebieskim kolorze. Tutaj mamy książeczkę z utworami i oczywiście z różnymi fajnymi zdjęciami Erosa i jego prac. Naprawdę fajnie to się prezentuje. I tutaj mamy podziękowania na końcu. <clears throat> I tutaj oprócz tego oczywiście nic nie ma. Całość prezentuje się tak. Całą płytę 4 teledyski promowały, takie jak Bomba. Co tu jeszcze było? Jeśli masz, oczywiście. Naprawdę świetnie wydana płyta. <clears throat> Świetnie, po brzegi hip-hopem jest wypełniona. Naprawdę świetnie jej się słucha. Kawałek świetnego hip-hopu, same pozytywy. Naprawdę klasyk nad klasyki, sztos płyta. Polecam każdemu, kto lubi hip-hop. Jest to przekozacka płyta. Zachęcam do sprawdzenia jej. A ja zapraszam do lajkowania, subowania kanału, wspierania, komentowania. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.